Siema, dzisiaj wam pokażę, jak pobrać Minecraft by Zyczu. Wchodzimy na, oczywiście link w opisie. Ja tu wkleję link. Wchodzimy na tą stronę. Gdy załadowała nam się strona, widzimy tutaj stronę <laughs> oczywiście. Tu mamy na dole serwer Minecraft by Zyczu. Przeczytam, co pisze pod nim. Zagraj już dziś na oficjalnym serwerze Minecraft by Zyczu i poczuj wolność, jakiej nie znasz nigdzie indziej. Dostęp do wielu komend już od najniższych rang, kreatyw, darmowe działki. Możemy sobie pobrać ten cały serwer. Tu mam jeszcze inny. Serwer Ketik by Zyczu. Szuka serwera z modami, właśnie go znalazłeś. Serwer Kekit jest, mo jest kontynuacją znanego i lubionego serwera survival z modami by Zyczu. Teraz jeszcze więcej modów i możliwości. Tekstury do Minecraft jeden sześć kropka cztery. Znudził Ci się domyślny, domy, domyślny wygląd gry. Chcesz dodać do niej więcej realizmu, możesz to zrobić dzięki paczkom tekstur. Pobierz już najlepsze tekstury do Minecrafta jeden sześć kropka cztery. Ja akurat nigdy nie testowałem tych serwerów, ale zamierzam w najbliższym czasie ten serwer Minecraft by Zyczu po-, oczywiście sobie zagrać na nim. Ale zajmiemy się, jak pobrać ogólnie całego Minecrafta. Tutaj jak widać mamy Minecraft by Zyczu, pobrać za darmo Windows V trzy kropka trzy kropka trzy, trzy przecinek sześć megabitów. Po-, naklikamy na niego. Tutaj wyświetli nam się, ym, czy chcesz pobrać, yy, klik-, klikacie oczywiście, że tak. Ym, i później in-, instalujecie go, nic więcej. Ja już nie będę pokazywać, bo ja go mam już zainstalowanego. To wyjdziemy. Pokażę wam już, jak go uruchomić. Tylko niestety nie będę uruchamiać go, bo coś mam problemy z Javą, więc sorry. Okej, to wchodzimy na ten Minecrafta. Za chwilkę wracam, tylko ustawię sobie ekran nagrywania. <clears throat> Przepraszam Was, ale miałem małą ścinkę systemu. O, jak widać, tutaj mamy okno ogólnego, też jak to nazwę, rejestrowania się. Tutaj możemy sobie ym, wybrać swoją paczki modów, które stworzyliśmy przedtem. Za chwilkę, za chwilę Wam pokażę, jak stworzyć te paczki modów. Tutaj mam akurat różne już podstawowe, co już było od razu na Minecrafta, ale teraz zajmę się, jak tworzyć. Klikam na własne mody. Tu mamy różne y, kategorie. Stworzymy sobie może nową paczkę. Weźmiemy na nową, właśnie na tą nową paczkę, na Minecrafta na przykład jeden pięć dwa. To jest właśnie dużo takich fajnych modów. Ok, na, nazwę paczki dodamy testowa i dajemy dalej. Możemy sobie wyszukać konkretnego moda, na przykład yy, Optifine, nie pamiętam jak się to pisze, ale napiszę i to na pewno wyjdzie. Klikamy szukaj, akurat wyszło. Yy, dajemy, albo jak chcemy zobaczyć dokładnie jaki to mod, dajemy informację o, informację o, mod, yy, o modzie, a jak chcemy od razu do paczki dodać, to dodaj do Minecrafta. Klikamy na niego i doda się. Gdy już doda, dodamy, ale jego nie chcemy, dodajemy usuń z Minecrafta. Ale teraz poszukam na przykład X-Raya. Niestety nie pokażę Wam, jak go, jak go dodać do tego Minecrafta, bo y, X-Ray nie działa razem z Optifinem. Przepraszam, chyba źle napisałem. Zaraz wracam, jak go wyszukam. O, tutaj nam się akurat ukazały inne mody, na przykład jakiś y, Shelf. Mod, mod dodaje półkę, na której możesz y, trzymać swoje rzeczy. Na jednej półce możesz umieścić aż dziewięć przedmiotów. Możemy to sobie dodać, ale to nie jest dostępne na Minecrafta jeden kropka pięć kropka dwa. Tutaj może będzie dalej. A nie, nie ma, tylko tyle jest. I na przykład jakiś Rope Pulse. Rope Pulse dodaje linę, po której możesz się wspinać. A, ciekawe. Teraz tego X-Raya spróbuję wyszukać. Za chwilę wracam. O, akurat przypadkiem wyszukałem sobie Ray Minimap. Też dodamy do Minecrafta.
Y, tutaj idziemy na dół. Że akurat znajdziemy. A nie ma, to chyba nie, nie wiem dokładnie, jak się to pisało, możecie napisać w komentarzach. Ale na, na dzisiaj to wszystko. W następnym odcinku może już będę mieć działającego Minecrafta. A więc subskrybujcie, łapki w górę, komentarze. Dziękuję Wam, cześć.